Siema wszystkim na kanale Damian Wykrywa. Pewność siebie przy kamerze wzrasta. Jeszcze nie mogę tylko zwalczyć tego uczucia, jak się ludzie na mnie patrzą. No i nie wiedzą, do czego ja gadam i czemu sam do siebie gadam. I tak dalej, i tak dalej. Tak jeszcze na wstępie chciałem podziękować za wyświetlenia. Idzie to serio fajnie do przodu. Dzięki za łapki w górę, nowe subskrypcje, bo też się pojawiły. Ja właśnie lecę na plażę na Stogi. Zobaczymy, czy coś tam plaża da. Byłem raz albo dwa razy na tej plaży i może podtrzymam pasę, bo nie znalazłem tam kompletnie nic. Pogoda nie najlepsza, no ale za to ludzi nie będzie. Będę na miejscu, to się włączę. Jeszcze raz dzięki, że jesteście. Pozdro. No i dobra, jestem przy głównym wejściu. Trochę sobie tam ludzi idzie, ale to akurat nam w ogóle nie rzutuje. Montuję zaraz kamerę na czoło. No i mam nadzieję, że będzie wesoło, włączy się, jak będzie jakiś sygnał. Pierwszy sygnał. Raczej kawałek folii. No i mamy kawałek folii. Śmigam dalej. Sygnał. O kurde. No kurde, mamy pierścionek. Pierwszy pierścionek w tym roku. Są jakieś napisy pod spodem, może to jest nawet sreberko. Ale jest, jest, jest sreberko. Jest napisane dziewięć dwa pięć, pokażę wam to na podsumowaniu, ale zajebiście. No przepięknie, powiem wam szczerze, naprawdę mały, ale naprawdę waży. Ale kurde, petarda. No niepodważalne sreberko, gdzie jest ten napis? Jest tutaj. S dziewięć dwa pięć.
No przepiękna sprawa, <laughs> przepiękna sprawa, to już mi zrobiło wyjście. Byłem tu dwa razy. No naprawdę kompletnie nie znalazłem nic, oprócz tego, że posprzątałem tą plażę, a teraz już jest biżuteria. Przepięknie. Aż szkoda, że deszcz coraz bardziej pada. Włączę się przy następnym sygnale. Mamy kolejny sygnał. Raczej kapsel, ale kopniemy. A, mamy monetę. Mamy monetę. dziesięć groszy. <laughs> No i jest fajnie. Ja pierdzielę, jak ja się cieszę. Tu jeszcze jest jeszcze jakiś sygnał. Dobra, nie mogę tego namierzyć, włączę się, jak już coś tutaj wyjdzie. Kolejny sygnał, w poprzednim tam nic nie było. A, tu już chyba jest widoczny kapsel. Op.
Kapsel i w środku napis trop żubry dalej. <laughs> To ja bym wolał tutaj tropić dalej monety i biżuterię. Do następnego sygnału. Ten sygnał? Chyba dwa sygnały. No tu zamek od kurtki. Kurde, już pomyślałem, że może jakiś wisiorek czy coś. No ale nie, jest to zamek. No chyba to gdzieś tu mamy.
Dobra, włączę jak się może, jak się ten, jak już znajdę. Dobra, wykopane, nie wiem, czy wy to zobaczycie, na czarnej rękawiczce czarny kawałek jakiegoś metalu, nie wiem, czy to jakieś od zapięcia od czegoś czy coś, ale przechodziło mi po prostu przez sito, a y, nie wziąłem y, takiej szelki do zamontowania pointera. No i dlatego był z tym problem. Lecę dalej. Słuchajcie, lecę niestety do domu. Pada coraz mocniej. To już nawet się nie, nieprzyjemnie chodzi. Po prostu połączę ten filmik z dwóch wyjść w to samo miejsce i jutro tutaj wrócę, jak nie będzie padać. No i tyle. No wy już wiecie, co znalazłem, ale podsumowanie zrobię po jutrzejszym wyjściu. No i tyle, no. Z pustymi rękoma nie wracam. Finalnie tam później jeszcze wyszło dziesięć groszy chyba i kilka kapsli, jakieś folie aluminiowe. Zaraz wyrzucę tutaj do kosza. <laughs> No jest petarda, no ja się cieszę z dzisiejszego <laughs> wyjścia na maksa. No ale zobaczymy, co będzie jutro. Mam nadzieję, że nie będzie padać. No mówię, sprawdzałem pogodę, no to padać nie przestanie dzisiaj. I ma tylko padać coraz mocniej, więc lecę, nie ma co przesadzać. No i tyle. Do zobaczenia. Mamy sygnał. Zawleczka. Zawleczka. Ale tu jest też sygnał. No i kawałek folii. Tutaj była zrywka. Już wiedziałem, że to jest zrywka, więc nie włączałem. A tutaj raczej mamy jakąś monetę. No i mamy monetę. dziesięć groszy. Jest ok.
Nic więcej nie ma, więc do następnego. Sygnał. Ale kapsel. Kapsel, kapsel. No dobra, kopniemy już, ale tutaj... Dobra, jest kawałek folii. No to tyle. Kolejny ładny sygnał. Aj, kurde. Jak? No praktycznie obok kolejny sygnał. I to ładny sygnał. Ładny sygnał. Nie wiem w sumie co to jest. Ale bardzo ładnie to biło. No nie wiem co to później zobaczę. Czasami takie niby beznadziejne rzeczy też mogą się okazać czymś fajnym. No dla mnie najlepiej jakby to było złotko. No ale no różne rzeczy są. No i jest kolejna monetka. Tym razem jest to grosik na szczęście. No szczęście było wczoraj, mam nadzieję, że dzisiaj też dopiszę. Fajnie, że wychodzą nawet takie drobne. Chwila minęła i jest następny.
No jest monetka. Dwa grosze trochę tu poleżało. No ale jest. Następny sygnał. O kurde. Kurde, co to jest? Jakaś zabawka chyba. No i dobra, niech sobie leży, ktoś to weźmie. Nie będę wyrzucał. No ale to i tak nie... To nie ten sygnał. Tutaj mamy ten sygnał zgubiony. Kapsel. Nie wiem, chyba złączka do kabla. I jest kolejny sygnał. Trochę sobie wykopałem. O, zrywka. Tylko nie wiem, czy to był ten sygnał w ogóle.
No i kapsel. dwadzieścia metrów stąd są cztery śmietniki. I teraz tak, tu paczka, tu pobite butelki, tu następne plastikowe i nie tylko. No i same śmieci. Ciężko było podejść tam i wyrzucić to. Masakra.
Dobra, przeszedłem się tutaj po tej lewej stronie. No tam jakieś kroszaki wyszły, ale więcej śmieci. Zaraz idę sobie tutaj na tą stronę, gdzie wczoraj wyszła mi ta obrączka. No tak jakby na prawą część tej plaży. Już zaraz totalnie będę tutaj sam, więc jest fajnie.
Pyk, pyk, pyk. I co tu jest? No i co? Jest kapsel chyba już z czterdziesty.
Podsumowania kończę na dzisiaj. Jak wiecie, wczoraj przeszkodził deszcz, więc wyskoczyłem w to samo miejsce dzisiaj. Eee, no i tyle. Pokażę Wam, co udało się znaleźć. Z dzisiaj to tutaj kilka jakichś monet. To dało fajny sygnał, ale to jakiś tam guzik od kurtki czy tam spodni. Trochę śmieci, kapsli. Także to już klasycznie zaraz wyrzucimy. No a z wczorajszej znajdki to co najważniejsze to wpadła obrączka. Srebrna obrączka. Chciałem pokazać Wam próbę, ale obok próby jest też grawer. Więc postanowiłem, że w sumie nie będę pokazywał, bo no może uda się namierzyć osobę, która to zgubiła, lub ta osoba obejrzy ten filmik. No i ta osoba po prostu będzie wiedziała, jaki jest napis obok graweru, więc postanowiłem, że go po prostu nie pokażę. Obrączka, no, waży sporo. Jest to naprawdę kawał obrączki. Zrobiła wczoraj dzień, do dzisiaj się w sumie z tego cieszę. Z tych monet to też nie wszystko, bo po prostu wczoraj jeszcze tam kilka monet powpadało, ja się po prostu za sobą nie zabierałem, wziąłem tylko tą obrączkę, żeby pokazać w podsumowaniu. No i tak to wyglądało z tych dwóch wyjść na plaży na Stogach. Dwa razy, tak jak wcześniej mówiłem, tutaj byłem, nie znalazłem nic, no to teraz plaża trochę oddała. No, ktoś był smutny przy zgubieniu tej obrączki, ja jestem zadowolony, że ją znalazłem. No ale może ta obrączka też znajdzie swojego właściciela. Także jak już tutaj jesteście i dotrwaliście do końca filmu, no to fajnie jak zostawicie coś po sobie i no i widzimy się na następnym filmie. Dzięki wielkie.